Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Aneta Tomala, reprezentuję Miejski Zakład Oczyszczania Spółka z o o w Lesznie i mam przyjemność Państwu przedstawić Zakład Zagospodarowania Odpadów w Trzebani. Jest to zakład, który obsługuje miasto Leszno i cały subregion leszczyński i zakład, który będziecie Państwo mieli możliwość zobaczyć w dniu jutrzejszym. Na początku kilka słów o budowie naszego systemu gospodarki odpadami. System nasz został zrealizowany w ramach projektu pod nazwą Gospodarka odpadami i osadami ściekowymi w Lesznie i subregionie leszczyńskim. Projekt ten współfinansowany jest z Funduszu Spójności. Magiczna data trzynastego grudnia dwa tysiące piątego roku, kiedy otrzymaliśmy decyzję o dofinansowaniu naszego projektu. Jest to data faktycznego rozpoczęcia realizacji projektu, a formalne zakończenie to trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Formalne, bo jeszcze trwa etap rozliczenia projektu z Unią Europejską. W ramach projektu zrealizowaliśmy dwa podprojekty. Budowa Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Trzebani oraz zamknięcie i rekultywacja trzynastu gminnych składowisk odpadów na terenie naszego subregionu. Jakie cele projektu? To oczywiście budowa kompleksowego międzygminnego systemu gospodarki odpadami dla osiemnastu gmin przy jednoczesnej likwidacji starego systemu, czyli rekultywacji naszych trzynastu składowisk. Jak wygląda strona formalna realizacji projektu w liczbach? Projekt zrealizowaliśmy w ramach dwudziestu jeden przetargów, w ramach których wyłoniliśmy dwudziestu, zawarliśmy dwadzieścia kontraktów, w tym dwa kontrakty na usługi, osiem kontraktów na roboty, wszystkie w systemie zaprojektuj i zbuduj oraz dziesięć kontraktów na dostawy sprzętu niezbędnego na funkcjonowanie naszej nowej infrastruktury. dwadzieścia kontraktów to czternastu różnych wykonawców, trochę mniej niż kontraktów, z uwagi na to, że niektórym wykonawcom tak spodobało się Leszno i współpraca z nami, że postanowili się związać więcej niż jednym kontraktem z nami. czternastu różnych wykonawców, oczywiście cała rzesza podwykonawców i siedemnaście lokalizacji inwestycji. Wszystko to w bardzo krótkim okresie czasu, bo faktyczna realizacja to dwa i pół roku, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty i połowa dwa tysiące dziesiątego roku.
Serce naszego systemu, Zakład Zagospodarowania Odpadów, zrealizowaliśmy od września dwa tysiące ósmego roku do czerwca dwa tysiące dziesiątego roku, przy czym roboty budowlane trwały około czternastu miesięcy. Jest to trochę dłużej niż w ekspresowym tempie zrealizowany zakład w Toruniu. Osobnym kontraktem zrealizowaliśmy składowisko odpadów w Trzebani, które praktycznie już od lipca dwa tysiące dziewiątego roku czekało rok na uruchomienie zakładu. W ramach naszego systemu wybudowaliśmy dwie stacje przeładunkowe w Goli i w Rawiczu oraz kompostownię odpadów zielonych w Koszanowie. Jak się przedstawiał koszt całkowity inwestycji? Jest to niemała kwota, bo ponad trzydzieści milionów euro. I tutaj muszę dodać, że Leszno, poskarżyć się, Leszno miało niestety pecha i trafiło w boom cenowy na, na rynku, gdzie był to rynek wykonawcy, a nie rynek inwestora, stąd taka kwota. Stąd Fundusz Spójności, który w założeniach miał kształtować się na poziomie siedemdziesięciu pięciu procent dofinansowania, faktycznie wyniósł około czterdziestu czterech procent. Jeżeli chodzi o poszczególne obiekty, to oczywiście gro kosztów to Zakład Zagospodarowania Odpadów, który wraz ze sprzętem ruchomym wyniósł ponad dwadzieścia siedem milionów euro, stacje przeładunkowe nieco ponad milion euro, kompostownia w Koszanowie trzysta tysięcy euro i pozostałe koszty związane głównie z obsługą inż-, inżyniera kontraktu to również około trzystu tysięcy euro. Co tworzy nasz regionalny system zagospodarowania odpadów w Trzebani? Serce, Zakład Zagospodarowania w Trzebani o przepustowości docelowej siedemdziesięciu tysięcy ton na rok i obiekty funkcjonalnie powiązane z zakładem to dwie stacje przeładunkowe w Goli i w Koszanowie, każda w Goli i w Rawiczu, przepraszam, każda o przepustowości dziesięciu tysięcy ton na rok.